A co gdyby zawodnicy skaczący w sezonie 2021-2022 rywalizowaliby ze sobą na retro skoczniach, które już nie istnieją, zostały wielokrotnie przebudowane, czy nie są zdolne do użytku w Pucharze Świata? Sprawdźmy to! Oczywiście będziemy rywalizowali szóstką Polaków, która pojechała na turniej czterech skoczni, czyli Andrzej Stękała, Dawid Kubacki, Kuba Wolny, Kamil Stoch, Paweł Wąsek i Piotrek Żyła. Ta szóstka będzie rywalizowała ze wszystkimi skoczkami CPU. Kolejnym dodatkiem do serii będą rekordziści danych skoczni, którzy będą utrudniali, próbowali wygrać i pokazać, że nie bez powodu są rekordzistami. Rekordziści to piątka zawodników, która zdobyła rekordy skoczni z najwyższą odległością w historii. Pod uwagę bierzemy tylko rekordzistów, a nie najdłuższe skoki, ponieważ bardzo trudno byłoby znaleźć piątkę, która nie uczestniczy w pucharze. Jak widzimy teraz na ekranie, mamy szóstkę, a nie piątkę zawodników. Jest to spowodowane tym, że Adam Małysz i Janne Ahonen ustanowili rekord w Harrachowie jednego dnia. Skoczkowie będą rywalizowali ze sobą na 13 skoczniach od Bad Mitterndorf z 1986 roku, poprzez turniej czterech skoczni w Ruhpolding, Achomitz i Murau, po turniej szwedzki w Falun, Bollnäs, Gällivare i zakończymy sezon w Eisenerz, Thul. Czas rozpocząć pierwszy sezon na Bad Mitterndorf z 1986.
Wchodzimy w ustawienia i wszystko pokazuje: kwalifikacja, autozapis Pucharu Świata, punktacja według not, ogólny poziom umiejętności gracz CPU plus 50 i ilość prekwalifikowanych zawodników 0. Wchodzimy w Puchar Świata. No i możemy zacząć sobie nasz retro Puchar Świata. No i ogólnie będziemy się widzieć co kilka skoków, na przykład w kwalifikacjach, ponieważ skacze Kuba Wolny, ale potem Martin Haman, Jim Dini, Jernej Damian, Dieter Thoma nie skaczą w tym konkursie, bo nie są w tej piątce czy nawet szóstce rekordzistów, więc będziemy tak w kwalifikacjach się widzieć, no ale potem oni nie będą awansowali do konkursu, więc no już w konkurs będzie normalnie, ale teraz trzeba się skupić, bo Kuba Wolny w powietrzu i przyzwoity skok. Przyzwoicie 176 metrów. No zobaczymy. Na razie jest pierwszym, no ale skakało trzech skoczków, więc będziemy się widzieli no gdzieś za tak naprawdę 17 skoków, bo następny skoczek będzie Noriaki Kasai. I już na belkę zasiada Noriaki Kasai. Dobre wyjście chyba z progu. Tylko żeby utrzymać, żeby nie było pasywnie. No i ładny skok, bardzo ładny skok Kasaiego. 181,5 metra. Druga lokata za Kobayashim. No i naprawdę to będzie bardzo dobry skok. No ciekawi mnie, które miejsce w kwalifikacjach zajmie Kasai. No zobaczymy w każdym razie. Po skokach 23 zawodników dalej drugi, a Kuba Wolny czwarty, więc no zobaczymy. No, zawidzimy się no tak naprawdę za chwilkę, bo Robert Kranjec z numerem 30 będzie skakał. I Robert Kranjec już rusza, były reprezentant Słowenii, wybitny lotnik. Zresztą nie bez powodu znalazł się tutaj jako rekordzista, ale średni, bardzo średni skok, przeciętnie. 11. lokata, no gorzej od Kasajego, no i też Wolnego. 11. lokata, no zobaczymy. Na ten moment 11. lokata po skokach 25 zawodników. No nie jest to wybitny występ Roberta Krańca. Paweł Wąsek zasiadł już na belce i rusza. I zobaczymy. No chyba nie najgorsze wyjście z progu. Eksperymentuję też z tą kamerą F1. No i to był poprawny skok. 176 metrów. Dobre oceny za styl. Dwie osiemnastki, 3 18,5. I jest szósty. No naprawdę ładny skok. Trzeba pochwalić Pawła. No i zobaczymy, jak reszta reprezentantów Polski i rekordziści sobie poradzą. No ale raczej Kasai, Wolny, Wąsek awansują. No zobaczymy jak z Krańcem. Juri Tepesz już zasiadł na belce. Mocny wiatr pod narty, no a to sprzyja Słoweńcom, nawet jako byli reprezentanci. Na pewno nie zapomniał, jak się skacze Tepesz. No ale tak samo jak Kranjec. No jeszcze nawet słabiej, ale lepsze noty za styl. No i nie zachwycili ani Tepesz, ani Kranjec. Jedynie Kasai jak na razie z rekordzistów skoczył no fenomenalnie, bo jest trzeci. No ale reszta jakoś tak słabo. No i Dawid Kubacki. Zobaczymy, jak poradzi sobie Dawid. Fajne wyjście z progu, położył się na nartach, ale troszeczkę pasywnie w tej fazie, chociaż i tak skoczył naprawdę fajnie, 180,5 metra. No będzie za Kasaim, dokładnie. 6, 70 tylko do Kasajego. O 60, o 50 przed Freundem, więc no niedużo traci do Kasajego. Ma też niewielką przewagę nad Freundem. Na ten moment naprawdę ładnie. Kasai, Kubacki, Wolny, Wąsek, no ale Tepesz i Kranjec nie zachwycili swoimi skokami.
Kamil Stoch już rusza, reprezentant Polski, arcymistrz. Dobre wyjście z progu, ale pasywnie, pasywnie w pierwszej fazie i to jest bardzo słaby skok. 162 metry, no i bez awansu Kamil. 48. pozycja, no już na ten moment nawet nie ma Polaka awansu, a uzyskali go Kasai Kubacki. No i teraz Piotrek Żyła, no oby lepiej, bo wyjście z progu Kamila nie było bardzo złe, ale bardzo pasywnie. Nie położył się na narty. No i to skutkowało słabym skokiem, a teraz bardzo ładnie Piotr Żyła. Siódma lokata ex aequo z Casey'm Larsonem. No i zobaczymy, czy awansuje Wolny, Wąsek, no Tepesz i Kranjec raczej z małymi szansami, tylko i wyłącznie. No a Stoch już bez szans. Jako czwarty rekordzista Sven Hannawald. Były reprezentant Niemiec, zwycięzca turnieju czterech skoczni jako pierwszy ze wszystkimi czterema konkursami z rzędu. No i teraz skok naprawdę ładny. Jest drugim oczekującym. No zobaczymy. Raczej awansuje. Paweł też powinien dać radę. No zobaczymy jak z Tepeszem, Krańcem. No ale wydawało mi się, że mogą być lepsze skoki niż zaprezentowali. Szczególnie Stoch, który skoczył fatalnie. No i Kranjec z Tepeszem. Andrzej Stękała z setnym numerem. I pięknie Andrzej. No chyba najlepszy skok. 183,5 metra, piąta lokata, setny numer startowy. No pięknie, pięknie, pięknie. Pewny awans. Wolny też już z Hannawaldem i Wąskiem awansowali. No Tepesz z Krańcem zobaczymy. Ostatni z rekordzistów Gregor Schlierenzauer. No ładnie położył się na nartach. Już zakończył karierę przed tym sezonem, ale skakać nie zapomniał. No i jest awans przed Pawłem. No i tutaj jeszcze wszystkich <laughs> widzicie, ilu tutaj musiałem oddać skoki. No i teraz już skoczę i zobaczymy się już z wynikami kwalifikacji.
A więc tak prezentuje się klasyfikacja kwalifikacji. Stękała 6, Żyła 9 ex aequo z Larsonem, też ładnie, Kasai 12, Kubacki 14, 21 Wolny, tutaj Hanawal też wysoko, Schlierenzauer, Wąsek też całkiem nieźle i Juri Tepeš, no unlucky, 41 i 30 stracił do Ryoyu Kobayashiego. Kranjec 43, no są najwięksi przegrani tych kwalifikacji. No ale co ja mogę powiedzieć? Skoczyłbyś dalej jeden z drugim, to by się nie trzeba było martwić, że unlucky sytuacja. No cóż. No i jeszcze 165. Kto tu jeszcze tak nisko? Tande nie zakwalifikował się. Wellinger też słabiutko. Jan Hell, Eetu Meriläinen 180 metrów z upadkiem, ale będzie w serii pierwszej. No, gdyby wylądował, to mogło być nawet gdzieś tutaj miejsce. No, tak naprawdę niespodziewane, niespodziewane. Kwalifikację wygrał Willumstad. Mette trzeci, no. Ta dziesiątka strasznie nieoczekiwana. No i możemy wejść już w konkurs. Jako pierwszy Kuba Wolny. I zobaczymy. Już dobrze wyszedł z progu. Fajnie położył się na nartach. Ale skok taki średni. Chociaż 179,5 metra to jest dobra odległość. W kwalifikacjach dałoby to na pewno miejsce pod koniec drugiej dziesiątki. O, proszę, jaka bomba Junshiro Kobayashi. 187,5 metra. No i Kasai, jeśli chce być liderem po swoim skoku, no to musi skoczyć niesamowicie daleko. Tak daleko nie będzie, ale ładny, ładny skok. W okolicach 180 metrów. 181,5. No, bardzo dobry skok. Podobnie jak w kwalifikacjach. Granerud 187 metrów, też bardzo daleko. No i też dostał świetne noty, bo został liderem. Paweł Wąsek rusza już drugi z reprezentantów Polski. Oj, bardzo ładnie położył się na tych nartach. I całkiem niezły skok Pawła, całkiem niezły. 178,5 metra. Noty średnie, 1,18,5, 3 osiemnastki, no i jeszcze nie wliczana 17,5. Piąta lokata, no <laughs> Kasai, Wolny, Wąsek obok siebie, ale są różnice punktowe. No, tu prawie 3, tu prawie 3, więc No to powinno się rozjechać, <laughs> chociaż dalej nic się nie rozjechało. No, pomimo że to nie były niesamowite skoki, no to dalej wysokie pozycje. Dawid Kubacki, no miejmy nadzieję, że to też będzie świetny skok. Albo chociaż dobry, który da mu tą serię drugą. Oj, pięknie, Dawid Kubacki, pięknie. 185,5 metra. Dobre noty. 3 osiemnastki, dwie noty 18,5. No naprawdę, trzecia lokata. Ha! Przed Kasaim, Wolnym, Wąskiem. No coś pięknego. Śmiesznie to wygląda, bo te różnice metrowe, a szczególnie punktowe, no to tu 3 punkty, 3 punkty, 3 punkty. No śmiesznie to wygląda. No i z numerem 29 Piotrek Żyła, więc już awans ma i Kubacki, i Kasai, i Wolny, i Wąsek. No miejmy nadzieję, że do tej czwórki dołączy też Piotrek. Dobry skok w kwalifikacjach. Dziewiąta lokata z Casey'm Larsonem. I teraz też ładnie. Też ładnie. Bardzo dobre noty, no jak nie Piotrek. 3 dziewiętnastki, 1 osiemnastka, 1 18,5. Czwarta lokata, no proszę. Te bardzo dobre noty dały mu tą dobrą pozycję. Sven Hannawald z numerem 31. Dobry wiatr pod narty. Dobre wyjście z progu. Ale nie tak idealnie położył się na tych nartach. Walczy o te metry. No i bardzo ładnie poradził sobie Sven Hannawald. Dobre noty. No i szósta pozycja. Bardzo dobrze, no jak na rekordzistę przystało. Za Kasaim, Żyłą i Kubackim, no ale te różnice już nie są takie duże. Ale zobaczymy, czy też do tej czołówki wbije się Andrzej Stękała. No miejmy nadzieję, że przełamie się po tym średnim skoku w kwalifikacjach Andrzej. No niestety chyba nie. 176,5 metra. No ale te piękne noty za styl, nawet 20 od sędziego austriackiego. 3 dziewiętnastki i 1 19,5. No i te noty dały wyprzedzenie nawet Pawła Wąska, pomimo że Paweł skoczył aż 2 metry dalej. No, trzeba być zadowolonym, bo naprawdę świetnie poszło Pawłowi, a i tak Andrzej go wyprzedził dzięki notom. Gregor Schlierenzauer. Dobry skok, dobry skok na pewny awans. Szósta lokata.
No i jeszcze tak wygląda druga seria. No pięknie wygląda ta czołówka. Ale po prostu dobrze idzie też Polakom, którzy weszli już do tej serii pierwszej i też drugiej. No, to już nie był taki dobry skok. Trzecia lokata, spadnie Paweł. Andrzej Stęka. No możemy teraz pokombinować też kamerami. Napiszę, która kamera lepsza, czy F1 w locie, czy F2. Bardzo ładnie, bardzo ładnie Andrzej. I Kuba Wolny. Aj, średnio, średnio w ten próg trafiłem. Oj, fatalnie, co tu się wydarzyło? Oj, to trzeba zobaczyć w powtórce. Ruszył Polak, no i zobaczmy. Lądowanie, no i tutaj wydawałoby się, że udało się wylądować. No i tutaj jedzie i przykucnął jeszcze raz i się wywrócił. Co to? Nogi sabotażowały skoczka? Aj, ale fatalnie, jeszcze obrócił się i tak głowa. Aj, aj, aj. Narta jeszcze przebiła prawie nogę. Fatalnie, no ale to też jest błąd Kuby Wolnego z tym drugim przysiadem. No i wyprzedza tylko i wyłącznie Fettnera, Johanssona, ale oni też upadli. No i byli o wiele niżej w serii. Po serii pierwszej. Sven Hannawald. Oj, fatalnie, fatalnie. No chyba już nie ma co ratować. Beznadziejny skok, beznadziejny skok Svena Hannawalda. Ostatni, nawet za Johanssonem. Przegrywa z nim o 3,3. No po pierwszej serii wszystko wyglądało świetnie, bajecznie, no ale druga seria zweryfikowała no też, gdzie był fart, a gdzie są umiejętności. Druga lokata, no ale to też nie był dobry skok Gregora. W pierwszej serii dał mu to szóstą lokatę, a teraz 160, 176. No to daje mu drugą po swoim skoku. Noriaki Kasai.
Oj, walczy o te metry. Pięknie Kasai. 187 metrów. I już Piotrek Żyła. Zobaczymy, jak poradzi sobie doświadczony reprezentant Polski. Położył się na te narty. No, ale nie tym razem. Piąta lokata. No, w sumie też dobry skok. Ale jednak nie tak dobrze sobie poradził, jak chociażby Andrzej. Dawid Kubacki. Ależ go tu zniosło. No jak nie on, bardzo nisko nad zeskokiem. No i słaby skok. 169 metrów, też bardzo słabe noty. No i w dziesiątce jest, załapał się. Granerud przed Kasaim, Junshiro Kobayashim, Andrzejem Stęgałą, Gregorem Schlierenzauerem. W dziesiątce jeszcze Żyła, Kubacki pod koniec, Wąsek za nią. 30 Hannawald i 27 Wolny. No ale wygląda to całkiem nieźle. No tutaj mamy tych wszystkich skoczków, no ale z nich najbardziej szkoda Depesza, Stocha. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapkę i subskrypcję. Widzimy się w następnym odcinku z Retro Pucharu Świata. Cześć!